Można powiedzieć, że ten, kto nie podróżował pociągiem w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, ten nie zna życia. A słowa znanej piosenki „Wsiąść do pociągu byle jakiego” były dosłownym obrazem i oceną jakości tej podróży. Niedofinansowana infrastruktura, stary tabor, degradacja techniczna, zaniedbane dworce to przykry obraz wieloletnich zaniechań i braku dofinansowania tego obszaru transportu. Także i w tym obszarze Europa nam odjeżdżała i tu, jak wtedy pociągi, byliśmy mocno spóźnieni. Z zazdrością patrzyliśmy, jak Europa podróżuje koleją, a na torach majestatycznie błyszczą przepiękne składy Pendolino. Minęło dwadzieścia lat naszej obecności w Unii i chyba tylko wieczni malkontenci nie zauważają tej cywilizacyjnej zmiany. Główne szlaki kolejowe w Polsce są modernizowane i budowane dzięki funduszom unijnym. W latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego łączne nakłady na inwestycje kolejowe, w tym również te współfinansowane przez Unię Europejską, wyniosły blisko sto szesnaście miliardów złotych. Dzięki obecności we wspólnocie polska kolej ma szansę na dalszy rozwój poprzez pozyskanie środków na inwestycje, a związane jest to z jednym z priorytetów Unii Europejskiej. To jest przechodzeniem na gospodarkę niskoemisyjną we wszystkich sektorach i wzmacnianiem roli kolei w rozwoju zrównoważonego transportu. Do tej pory dzięki członkostwu Polski w Unii Europejskiej udało się zmodernizować siedemnaście tysięcy kilometrów torów, zakupić blisko sześćset wagonów i ponad sto nowoczesnych lokomotyw i elektrycznych zespołów trakcyjnych. Czy te zmiany są widoczne dla wszystkich? Jak obecnie podróżuje się Polakom koleją?
Podróż tak naprawdę Pendolino jest wyjątkowo komfortowa.
Bardzo dużo się zmieniło. Jest wygodniej, szybciej, czyściej. W ogóle komfort podróży. No to, to nie, no, nie ma co porównywać do dawniej, przed Unią.
Przede wszystkim no, jest wygodniej, nie? Bo na przykład jak się jedzie Pendolino, no to jest duża różnica.
Ja podróżuję dosyć dużo koleją i korzystam z kolei, najczęściej Pendolino do Warszawy albo do Krakowa. Podróżuje się naprawdę bardzo dobrze.
Jeśli chodzi o kolej, to Unia nie zwalnia tempa. Jedziemy w przyszłość. Tylko w ramach Krajowego Planu Odbudowy kolej otrzyma ponad osiemnaście miliardów złotych. Planowane są następne inwestycje w infrastrukturę kolejową związaną z poprawą parametrów prędkości pociągów. Będziemy jeździć nowoczesnym, zeroemisyjnym taborem, a dzięki współfinansowaniu przez Unię kolej ma szansę stać się środkiem transportu pierwszego wyboru.
To plan jak najbardziej realny. Poprzez inwestycje w nowoczesne pociągi, podnoszenie komfortu podróży, nowoczesne dworce, uruchamianie większej liczby połączeń, zwiększenie częstotliwości kursowania pociągów na głównych trasach, czy włączanie w sieć połączeń nowych obszarów Polski, ten środek transportu może być dla wielu z nas najlepszym wyborem na dojazd do pracy, szkoły czy wyjazd na wakacje. Już nie wsiadamy do pociągu byle jakiego. Podróż pociągiem jest sprawniejsza i bezpieczniejsza, a będzie jeszcze szybsza i bardziej komfortowa.